Mm, dzisiaj kręcimy motorolką, bo Samsungiem koncert nagrywamy w Sześcianie. A ja tak se na obiad na chwilę wyskoczyłem tylko, bo niestety w Sześcianie to tylko frytki w sumie, <laughs> więc trochę fast foodowo. Tutaj mam większy wybór. Placki ziemniaczane, placki warzywne, różne surówki, makarony i tak dalej. Wszystko za dwanaście złotych. Także bardzo pięknie, ładnie. O, nawet też lampę można włączyć w motorolce. A wtedy wszystko jest piękne, ładne. No i o, pieczarki, ale w occie. No. To co tam ja se pogadam se? Będzie się wywracać w tym futeraliku. Kurna, może ja ten futeralik zdejmę. Teraz może się uda ściągnąć go. Zobaczymy, czy lepiej motorolka stać będzie bez futerała. Lepiej czy gorzej? Nie, ona ma takie... Ma takie brzegi, kurcze, wiecie. Takie nie tego. Niestabilne, że tak powiem. Kurczę, a ja ten statyw przecież kupiłem taki. Muszę znaleźć w domu. Nawet dwa ostatnio w Biedronce. Zapomniałem, kurczę. Będę nosić ze sobą takie mini statywy, bo takim dużym tu trochę obciach, nie? Dobra. No to co tam słychać? No. Hejcik płacze, bo jego niedościgniony wzór bohater chłopak yy, Bogusiek Szczok. Coś, jakieś kłótnie małżeńskie między nimi trwają. Także ostatnio odkrył, że Adam Czeczetkowicz ma dziewczynę niestety i to do osiemnastu lat, nie? Także ile ten ćwok nie wie rzeczy, ale gada, wymyśla, to głowa mała. Ja wam po kolei chyba będę to tłumaczyć, bo wtedy beka z niego będzie większa, bo tak jak mówię, typ jest generalnie mm, ma większe urojenie niż Krzysiek Kononowicz. To nie ulega wątpliwości. Tak wielkie, że prawa jazdy nie może dostać. A jednak Krzyśkowi ktoś prawo jazdy dał. I Krzysiek sobie radził całkiem za kółkiem. Urodzony kierowca Krzysztof z imienia, nie? Do pewnego momentu. Ale to wiecie, mu się pogorszyło tam kiedy? Parę lat temu, w wieku pięćdziesięciu lat. A hejcik nigdy nie miał, nie ma. I już prawa jazdy mieć nie będzie, bo, bo on w wieku trzydziestu lat ma gorsze urojenia niż Krzysiek w wieku sześćdziesięciu.
Także tam u niego droga do zagłady, samozagłady, to po prostu autostrada. On pędzi. Nie ma czasu. Od rana do wieczora. Ciężko. Tak jak inni pracują, robią coś pożytecznego, to on po prostu hejtuje wszystkich, no. Także wyczuwam, że wyczuwa, że zostało mu czasu niewiele, dlatego tak się spieszy. Takie ostre tempo sobie narzucił. No, nietypowa ekipa. Jego sponsor wjechał w tył tira i się zabił na autostradzie pod Świeckiem, bo zawsze jeździł po pijanemu. Także ta tendencja do autodestrukcji, takie nieudane produkty ewolucji mają tendencję do samoeliminacji ze społeczeństwa. No i wypisz, wymaluj. Łukasz Hejcik. Co gorsze, uważajcie, bo on jak magnes przyciąga takich podobnych przegrywów życiowych do siebie i chce ich pociągnąć ze sobą, nie? Zbiorowe szaleństwo. Zgodnie z tą zasadą, że choroby psychiczne są w jakiś sposób zaraźliwe, to ciągnie za sobą podobnych czubków i frajerów, nie? Na drogę do samozagłady. Tak jak mówię, to kłamca mitoman słowa prawdy w życiu nie powiedział. Aaron pracuje tam, gdzie pracował. Ja nie straciłem prawa jazdy. Słyszę od czterech lat, że Sławek w więzieniu będzie siedzieć. Nie siedzi. Nie będzie siedział. Kanał Mleczny Człowiek miał być skasowany. Przez YouTube'a nie jest. Jak chodzi, chodzi o dziennikarzy, to tą narrację chorego psychicznie hejcika to przyjmują tylko jakieś takie odpady dziennikarskie, którym nie wiem, on tam obciąga zamian, czy co tam, że chcą w ogóle z takim gównem rozmawiać, bo każdy <laughs> normalny człowiek, który zobaczy oczy tego psychopaty, to od razu wie, że rozmowa z nim jest stratą czasu.
Bo ten obłęd w oczach jest tak wyraźny, że każdy normalny człowiek od razu widzi, że ma do czynienia z jakąś mutacją genetyczną. Nie wiem, może tam woda była skażona, albo rodzice coś brali. On mefedron brał na pewno, to wiem. Zryło mu mózg, bo jakiś chyba był trefny to, trefna partia towaru. Wiecie, żeby nawet kariera w kopanie piłki nie wyszła, no. Ja rozumiem jakieś odpowiedzialne zawody, jak ktoś robi coś pożytecznego dla społeczeństwa. A mamusia chciała, żeby ten debil tylko kopał piłeczkę. No taka umiejętność na poziomie dziecka kilkuletniego, nie? Już dziecko umie kopać piłeczkę. A ten nie umiał kopać piłeczki nawet. Normalne jest, że w dzieciństwie chłopcy bawią się samochodzikami na przykład, nie? A to nietypowy debil. Od dziecka samochodzikami bawić się nie chciał. Nie umiał, nie potrafił. I dlatego do dzisiaj zazdrości normalnym mężczyznom samochodów, prawa jazdy. To jest jego wielki kompleks, on nawet nie zna się na markach samochodów. To, co każdy mężczyzna wie. No wiecie, to tak jakby kobieta nie potrafiła się ubrać. To tak jest, jak mężczyzna nie zna się na samochodach. No. W ka- w tego, we fryzjerstwie też kariery nie zrobił, nie? Chyba ludzie się go bali. Zobaczyć takiego, wie, wiecie, takiego psychopatę z takimi oczami, z nożyczkami w ręku albo z brzytwą, to wszyscy uciekali. No. <laughs> Musiałby ich gonić po ulicy. Nawet za darmo nie chcieli się u niego strzyc. Zresztą w ogóle też um, trzeba powiedzieć o poziomie umysłowym takiego człowieka, nie? No, ktoś wymyślił, że on jest na tyle nierozgarnięty, że tylko jakieś proste prace manualne typu fryzjerstwo potencjalnie byłby w stanie opanować i wykonywać. Ale okazało się, że nawet w tym zawodzie sobie nie radzi, nie?
No i został taki bezrobotny. I od rana do nocy z braku lepszego zajęcia wymyśla jakieś farmazony, kłamstwa mitomańskie. Nowy białostocki Kononowicz Krzysztof. Tylko bez prawa jazdy, więc głupszy. No, zaraz, bo ktoś dzwoni do mnie. Może sześć minut w ogóle jest. No, nawet dziesięć.